Cześć, witam Was w kolejnym odcinku MotoGP Vloga. Jesteśmy przed kolejnym weekendem wyścigowym. Tym razem panowie, najszybsi panowie na świecie będą się ścigać o Grand Prix Francji na słynnym torze Le Mans, Le Mans, Le, Le Mans, Le Mans, Le. No wiecie, o co chodzi. Le Mans. Dobra, oczywiście pierwszy vlog przed tym weekendem nagrywam, zanim się jeszcze zaczną wszystkie piątkowe treningi, więc mamy teraz czwartek 13 maja, wieczór i teraz będę Wam ględził o tym, co mi się wydaje i jaki będzie układ sił w ten weekend i kto ma szansę na co, a kto jak zwykle totalnie da dupy. A potem będziemy to omawiać, czy w ogóle to, co mówiłem, miało jakiekolwiek przełożenie na rzeczywistość, czy może całkowicie się minąłem po prostu z faktycznym stanem rzeczy. Dobra. Le Mans, powiem Wam tak, lubię ten tor, bo jest tam kilka miejsc, żeby przeatakować i fajnie gdzieś tam agresywnie poprowadzić wyścig. No tor legendarny, nie sposób go nie kojarzyć i w ogóle nie wiedzieć o nim niczego, więc wiadomo, że ten wyścig na pewno z samej natury rzeczy jest wyścigiem, który gdzieś tam każdy powinien obejrzeć. Słuchajcie, tutaj zacznijmy może od tego, jak ja w ogóle widzę na ten weekend faworytów do zwycięstwa i do podium, no bo na tym się skupimy. Kto mi tutaj gdzieś tam z tyłu głowy siedzi jako koleżka, który może coś tam fajnego wyczarować. No dobra, więc zacznijmy od tego, że na ten weekend to ja tu widzę w ogóle dwóch gości, którzy wcale nie są faworytami, jeżeli chodzi o tabelę Mistrzostw Świata, bo ci goście mają po prostu bardzo ciekawą tutaj historię z ostatnich dwóch i trzech sezonów, jeśli chodzi o ten tor w Le Mans. Natomiast jeśli chodzi o tabelę Mistrzostw Świata i ogólnie gdzieś tam, no to nikt się nimi nie podnieca i zachwyca, ok? I mowa tu o dwóch koleżkach. Pierwszym z nich jest, jakby nie było, Danilo Petrucci, który skubaniec rok temu to w ogóle wygrał. Co prawda tam były takie dziwne, mieszane warunki, bo tam zaczęło się mokro, z tego co pamiętam tor przesychał, więc w ogóle były dziwne warunki. Natomiast wygrał oraz ma dwa podia rok wcześniej i jeszcze rok wcześniej. Czyli w ciągu trzech ostatnich lat raz wygrał, a dwa razy był jeszcze oprócz tego na podium, czyli trzy razy był na pudle, w tym raz wygrał. No sorry, ale ciężko go nie brać pod uwagę. Natomiast jest jedno pytanie. On zmienił zespół i nie jest już na Ducacie, natomiast jest na KTM-ie.
Sorry, jak to się przeniesie, nie wiem, natomiast jakby nie było, budzi to moje zainteresowanie. I myślę, że jednak coś musi być na rzeczy, że on ten tor ogarnia, więc bardzo będzie mnie to ciekawić, czy Petrucci w tym roku, na tym samym obiekcie, który ewidentnie mu leży i na którym był do tej pory bardzo mocny, bardzo mocny, czy cokolwiek będzie w stanie pokazać na zupełnie innym motocyklu. To jest pierwsze moje pytanie. Drugim gościem, który jest tutaj ciekawym koleżką, jeśli chodzi o swoje wyniki, bo takie z cicha pęk, jakby takie po prostu wyniki, które nie za bardzo by sugerowały po jego ogólnej dyspozycji, to jest Pol Espargaro. Pol Espargaro, słuchajcie, w 2019 był szósty, to i tak jest bardzo wysoko jak na niego, na tym torze. Natomiast rok temu, z tego co tutaj kojarzę, to był koleżka, już Wam powiem, chyba był w ogóle na podium, z tego co tu widzę. Tak, był trzeci, był na podium, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. No, szósty 2 lata temu, rok temu był trzeci. No i właśnie, bo to jest powiązane z jedną rzeczą, że w 2019 z kolei wiadomo, że wygrał tutaj Marquez. Czyli 2 lata temu wygrał Marquez. No i słuchajcie, to jest też fajna sprawa, jeśli chodzi o tego Pola Espargaro, bo widać, że Pol Espargaro rok temu dał radę przyjechać na podium. Marquez bardzo powoli wraca do formy fizycznej oraz chyba mimo wszystko do takiej też nawet i trochę technicznej, wiecie. Bo tak patrząc na tę jego jazdę, oczywiście widzimy tam potencjał dawnego mistrza, ale to jeszcze nie jest to, co Marquez potrafi. I pytanie właśnie, jak się tych dwóch panów z tego samego zespołu zachowa na tym obiekcie, gdzie i jeden potrafi, a drugi wiadomo, że był zajebisty, ale to było przed kontuzją, przed przerwą. Więc to też druga sprawa, która będzie mnie bardzo ciekawić. Czy widzę Pola Espargaro w roli faworytów w ten weekend? Nie, nie widzę go w roli faworytów, natomiast ciekawi mnie to, jak będzie wyglądała jego dyspozycja względem Marqueza. To mnie bardzo ciekawi. Natomiast Danilo Petrucci mimo wszystko widzę, okej, wiadomo, że na KTM-ie będzie mu ciężej i gorzej i wolniej, więc nie widzę go w kategorii faworytów do zwycięstwa, natomiast widzę go w kategorii faworytów do podium. Tak, uważam, że tak. Tak uważam, może się mylę, może gówno z tego wyjdzie, co mówię, dobra? Mówiąc jeszcze o faworytach, słuchajcie, no jakby nie było, ostatnia forma Quartararo i to, że on tam, okej, ten wyścig w Jerez i to, że mówią, że arm pumping i jeszcze następnego dnia w ogóle miał operację na arm pumping, znaczy operację przedramienia.
Dobra, okej, chłopak jest w formie, chłopak jest w cugu, jest naprawdę coraz bardziej elegancki w tej swoim stylu jazdy, jest no, super chłopakiem. Natomiast czy ja go widzę w roli faworytów na tutaj ten weekend? Powiem Wam, że też nie. Dlaczego? Z bardzo prostej przyczyny. Patrząc statystyki z lat poprzednich, to nie jest jego tor, to nie jest jego obiekt, a mimo tego, że jest to jego runda domowa, prawda? Przecież to jest Francuz, a wyścig jest we Francji. Tutaj 2020 to 9. pozycja, rok wcześniej 8. pozycja, no 3 lata wcześniej to on nie jeździł, więc nie wiemy. Ale to nie oznacza, że ja go widzę w roli faworyta. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o któregokolwiek koleżkę z Yamah, czyli kolesia, który gdzieś tutaj może się Yamahą pokazać, to wiecie, kogo widzę w roli faworyta, znaczy potencjalnie. To kogoś, kogo uważam <laughs> tak naprawdę za porażkowca wszechgalaktyki, czyli Maverick Vinales. Jakby nie było tutaj Vinales, to jest właśnie taki koleżka, który po dwóch wyścigach z rzędu kiszenia ogóra i totalnie po prostu nieogarnięciu sytuacji, bo zamiatał tyły tak, że walczył o pojedyncze punkty, nagle to jest koleżka, który się może odpalić tak mocno, że wypieprzy na starcie w pierwszy zakręt pierwszy i tyle go zobaczymy. I będzie po wyścigu. To jest właśnie tak niestabilnie jeżdżący gość i nikt nie potrafi tego wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Są tak ekstremalnie duże wahania, jeśli chodzi o tempo, w ogóle formę, dyspozycję, pewność siebie, jazdy u Vinalesa, że mówię Wam, że to może być właśnie taki wyścig, gdzie to się może wydarzyć. Tym bardziej, że w 2017 wygrał tutaj, cieli się cały wyścig z Rossim, Rossi się wypieprzył na dwóch ostatnich zakrętach, złapał uślizg tyłu na prawym nawrocie, na dohamowaniu tak naprawdę prawego nawrotu. Widziałem to na żywo, dostałem kurwa szału po prostu, jak to zobaczyłem, nie? Bo gonił tego Vinalesa i miał szansę go jeszcze dopaść, bo tam było chyba pół okrążenia do końca wyścigu, z tego co pamiętam. Czy półtora, no nieważne. Ale Vinales wygrał, więc on potrafi tutaj pojechać. Zwinne, krótkie Yamahy, dobrze skręcające, powinny być tu szybkie. Ale tak naprawdę powiem Wam, że nie widzę tu ani wcale Morbidellego jako faworyta, bo też nie miał tu super wyników, ani Quartararo, a Vinales miał. I jeszcze Wam powiem, no okej, no dobra, no i to jest właśnie taki kurwa totalnie przykry moment w tym nagraniu, że muszę Wam po prostu powiedzieć, że nawet nie myślę o tym, co może zrobić Rossi. Zesrałbym się ze szczęścia po prostu w fotel, gdyby się okazało, że Rossi jest w formie i przebija się i gdzieś tam zmierza ku podium. Byłbym niesamowicie szczęśliwy. Ale to, co tam się po prostu odjebało w tym sezonie, no niestety i to, że tak jak wam mówiłem, ja mentalnie zamknąłem temat rozkmin i tego przeżywania dramatu Rossiego na poprzednim wyścigu w Jerez. Powiedziałem Wam, że jeżeli No w ogóle, że Rossi, jeżeli nie będzie w Q2, a potem nie będzie w pierwszej dziesiątce, a jeżeli w ogóle chcemy zamknąć tam ten temat tego dramatycznego początku sezonu, to musi być na podium, a jest to możliwe w jego wypadku, nadal uważam. Nie był, nadal tam był gdzieś, kurwa, nie wiem gdzie tam z tyłu. Jest dramat i myślę, że to... Znaczy dobra, nie wypowiem jeszcze tego słowa. Natomiast Rossiego nie biorę pod uwagę tutaj, że cokolwiek pokażę. Natomiast jest to tor, który też przez... Co dziwne, że to jest tor, gdzie w poprzednich latach też Ducati nie było nigdy nisko. To też trzeba wziąć pod uwagę. I nadal mamy sytuację taką, że Ducati tutaj może być w grze. Co więcej, w tym roku ogólnie motocykl Ducati jest lepiej dopracowany i jest bardziej uniwersalny, jest sprzętem o wiele bardziej kompletnym. To oznacza, że możemy się spodziewać, że któryś z zawodników Ducati tutaj pokaże się bardzo mocno i może być nawet jednym z faworytów na pewno do podium, a i do zwycięstwa. I mowa tutaj o nikim innym jak o koleżku, którego bardzo lubię, bardzo szanuję. Jest to nasz elegancki chłopak, fajny chłopak. Ja Wam mówię, że to jest fajny chłopak i to jest nikt inny jak Pecco Bagnaia. Pecco Bagnaia, słuchajcie. Ale dlaczego też jakby chcę to podeprzeć trochę? Okej, to jest moja subiektywna opinia, natomiast coś mi mówi po prostu, że na czterech ostatnich wyścigach, tak wypośrodkowując to wszystko, Bagnaia jednak był cały czas gościem, który się pokazywał wysoko. Więc zwłaszcza, że jeden wyścig to mu zjebali, bo go ustawili z 11 pozycji, a powinien być w pierwszym rzędzie. I on się przebijał w jednym wyścigu, to mu się wszystko zesrało, więc sorry, ale go już raz skrzywdzili. A i tak był na podium, bo dojechał drugi. Więc Bagnaia jest w cugu, jest w grze mocno, jeździ bardzo dobrze i powiem Wam tak, myślę, że Bagnaia tutaj jest jednym z faworytów do zwycięstwa. Jeśli chodzi o Jacka Millera, ja bym się tak mocno, wiecie, nie zachwycał tym jego zwycięstwem z Jerez sprzed 2 tygodni, bo wiecie, no akurat dla mnie Miller i Vinales to są dwaj najwięksi porażkowcy wszechgalaktyki. I tak wyżej oceniam talent Vinalesa niż Millera. Natomiast Miller nie jest dla mnie takim gościem, słuchajcie, wiecie, top topów, takich top of the top of the top, nie? To nie jest taki gościu z topowej piątki tych wszystkich największych wyjadaczy tutaj. To jest super zawodnik na miarę MotoGP, ale to nie jest aż to, nie? I ja uważam, że on powinien być zawsze gdzieś tam wysoko, ale on popełnia te błędy, a potem niby spektakularnie wraca gdzieś tam i my się tym wtedy, a czy ja się tym nie jaram, to inni się tym jarają, nie? Nie wiem, jak się to można jarać. Dla mnie to nie jest nic niesamowitego. Więc Jacka Millera tutaj jakby nie faworyzuję.
Nie wiem, co powiedzieć o gościu, którego też lubię, czyli o Zarco, który tutaj, okej, no piąty rok temu, ale tam chyba 2 lata temu było gorzej, z tego co pamiętam. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Słuchajcie, z kolei tutaj, no właśnie, teraz czas przejść do tych dwóch koleżków, którzy jakby zawsze występują jako duet, bo oni nie mają takich rozbieżności form, że wiecie, ktoś jest drugi, a ktoś jest tam 14., nie, z tego samego zespołu. Czyli mowa o naszych dwóch gościach z Suzuki. No na Mira zawsze jednak patrzę, no bo to jest mistrz świata z zeszłego roku i gościu o wielkim talencie. Ale zawsze mu towarzyszy ten obślizgły, obrzydliwy Rins. Dla Mira jest to też jakby nie było runda domowa, więc no gdzieś tam jakieś, chociaż wiecie, no to są wszystko wyścigi bez kibiców, więc to o czym mamy mówić. Dobra, ale ogólnie no jest to gdzieś tam też jakiś jego rewir w pewnym sensie. Suzuki to zwinne, bardzo niesamowicie skrętne motocykle, które myślę, że tam mogą pokazać się z bardzo dobrej strony. No wiecie, że tego Rinsa to nie cierpię, natomiast no mimo tego, jak bardzo chciałbym być teraz subiektywny i powiedzieć, że on tam gówno może, to powiem Wam, że jednak wiem, że może sporo i tutaj też w Le Mans też. Myślę, że chłopaki z Suzuki mogą być znowu takimi tutaj, wiecie, koleżkami, którzy będą kąsać od pozycji, czyli tak jak się zaczyna wyścig gdzieś tam, wiecie, 6-8 i oni potem idą w górę i to wszystko tam gdzieś narasta u nich, to tempo i presja na innych. No to trzeba w nich docenić. Natomiast wiecie, to nie są takie akcje, że takie spektakularne zwycięstwa, nie? Że ktoś tam, to nie są takie jeszcze rzeczy. To jest z kolei, wiecie, piąty wyścig sezonu. Tutaj już o jakimś pewnym układzie wyklarowanym sił można wstępnie powiedzieć, nie? Więc jakby nie było, myślę, że Ducati jest motocyklem doskonale przygotowanym w tak zwanym po prostu szeroko pojętym overallu na każdy obiekt, znaczy na każdy, no, na wszystkie obiekty, które do tej pory mieliśmy okazję oglądać. I ich zawodników, zwłaszcza Bagnaia, który bardzo mocno dojrzewa jako rider, a talent ma niesamowity, jest tutaj poważnym kandydatem, nie? Do bardzo wysokiego miejsca, łącznie do zwycięstwa. Czy uważam, że Marquez jest w stanie być tu kandydatem, faworytem jakimś tam? Tym razem się wstrzymam i powiem, że myślę, że nie.
A może się właśnie będę mylił. Natomiast tutaj patrząc na to, jakie jest to tempo dochodzenia do formy oraz jakie spustoszenie w jego formie i organizmie i w ciele zrobił ten pierwszy wyścig w Portimao, znaczy pierwszy jego wyścig po powrocie, to słuchajcie, no to jednak myślę, że sezon to nie jest już sezon, gdzie możemy mówić o tym, że no dobra, zaryzykuję teraz taką tezę, że chyba, słuchajcie, tutaj to już jest piąty wyścig sezonu, dla Marqueza trzeci, ale myślę, że jednak już walka o zwycięstwo w Mistrzostwach Świata, no chyba już mu odjechała. To jednak on nie... Chłopaki są zajebiści. To nie jest tak, że on sobie wraca po kilku wyścigach. Hop! 4 zwycięstwa z rzędu, tamci się powieprzali i punkty się już wszystko przetasowało. Nie, niestety nie jest tak. Każdy jeździ roztropnie, każdy potrafi liczyć punkty. Talenty wszystkich są ogromne i jest bardzo, bardzo ciasno w stawce, więc trzeba to wziąć pod uwagę. Myślę, że tutaj po prostu będziemy widzieli jakieś w końcu spektakularne walki ze strony Marqueza, który nie będzie sam odjeżdżał na początku wyścigu i gdzieś tam będzie fajnie walczył o podia w drugiej części sezonu. I myślę, że nawet regularnie, ale trochę jeszcze musi do tego miejsca chyba upłynąć czasu. Także słuchajcie, jutro są pierwsze treningi. Podsumujmy to, co mi się po prostu wydaje w mojej głowie przed weekendem. Uważam, że największym faworytem do zwycięstwa chociaż Bagnaia wcale nie był tak rok temu wysoko, bo był tylko 13. A czemu to leży? No i <laughs> właśnie, jak ja miałem wskazać największego faworyta do zwycięstwa przed weekendem, nie powiem Wam. Nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiem. Nie mam na to <laughs> nie mam żadnego pomysłu. Natomiast uważam, że mogę Wam powiedzieć kandydatów do podium. Dobra? Kandydaci do podium. Bagnaia, Petrucci, Mir. Tak bym obstawiał. Ale może się będę totalnie, totalnie mylił. Ok? I tyle. Tak wyglądają moje tutaj rozeznania, jeśli chodzi o układ sił przed weekendem. Myślę, że to może być ciekawy weekend, jeżeli chodzi właśnie o jakieś niespodziewane przetasowania. Zobaczymy w ogóle, jak będzie z pogodą, bo jak lunie i znowu będzie wyścig na mokrym, to może być znowu w ogóle stawka, wiecie, jaka dziwna na mecie. Ale zobaczymy. Ja bardzo chętnie zobaczę jutrzejsze treningi, jeżeli tylko będę mógł gdzieś tam przerwę w pracy i zobaczyć sobie, odpalić na żywo, to zobaczę, jak to będzie wyglądało. A następny motovlog, MotoGP vlog już po sobotnich kwalifikacjach. Tymczasem życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Cześć.